Gdybym wtedy widział, jak będę wyglądał teraz, byłbym całkiem zadowolony. Oczywiście zmieniłem się trochę. Nie mogę powiedzieć, że moja wiedza jest tak rozbudowana na wszystkie tematy jak w tamtym czasie, ale cóż.
Nie, nie, zrób brawo.
Zweryfikowało.
Zrób brawo.
Że hobbit żywo się
Brawo!
Takiej gafy, takiej fatalnej gafy w życiu bym już nie popełnił.
I nie ma Nadii. Nie ma. Kuku.
Nie, to taka piękna gafa, bardzo urocza.
Gdzie jest Nadia?
Rozmawiamy dzisiaj o Dniu Dziecka, o najpiękniejszych prezentach.
Tutaj Nadii.
Wasze najpiękniejsze, takie najbardziej trafione prezenty właśnie w związku z tą okazją.
Tata. Brawo. O.
O, bach, nie ma Nadii.
Myślę, że nigdy nie zapomnę dnia, w
O, a kuku.
Nie ma Nadii.
którym dostałem swojego pierwszego
Gdzie?
Gdzie jest Nadia?
A jaka duża będziesz?
jaszczurka, powiedzmy wtedy około pół roku. Potem
A jaka duża będziesz?
potem żabika, ale
Jaka duża Nadia jest?
Jaka duża?
naprawdę zachwycony.
Jaka duża Nadusia?
No później myślałem,
A brawo? Umie Nadia brawo robić? Brawo, a brum, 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 brum.
Brawo.
Widzę bliźniaków. Czy wy się kiedyś zaczęliście dzielić prezentami? Było tak, że dostawaliście jeden, no to się podzielicie panowie.
Tak. Au. A Indianinka jak Niunia robi? Jak robi Indianina? Nie, tak.
Wypadnięcie zęba.
Uuu.
Jeden z zębów trzonowych, proszę spojrzeć.
A poślij buziaczka. Jak posyłasz buziaczka? Tak. <laughs> Tak. Brawo dla Niuni, brawo, tak.
I taka duża będę, taka. Jaka duża?
Chłopaki, jakie?
Taka duża, taka duża, tak.
więc
O Jezu, wszystko na raz, tak.
na telewizji
Ojej.
przysługi marzenie jakie spełniła.
I brawo, i ojej.
Tuskiem w japońskiej.
A jak robi krówka, Nadusiu?
Cóż, wtedy byłem chyba jeszcze zbyt młody, żeby zdawać sobie sprawę z powagi sytuacji i nie wiedziałem, że stoję przed przyszłym najpotężniejszym.
Jak robi krówka?
Ale
Jak robi krówka?
niezwykle szczęśliwy.
O, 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 bach.
No pomija się, nie?
Masz tu swoją krówkę, Natka. Krówka jest? Uuu. Gdzie twoja krówka? Gdzie jest Nadusi krówka? No gdzie?
Podczas na pewno kim chcecie
A tu na kubeczku masz krówkę, prawda? Prawda, ale tu masz krówkę, zobacz, tu. Tu. Jak robi krówka? No jak robi?
Obecnie lat moim największym marzeniem jest zostanie pisarzem.
Bach. Wstawaj.
No i właśnie to jest Dzień Dziecka.
A robisz? A robi Nadusia, tak. A masz tu swoją poduchę. A rób tak. A. Ojej, jak niunia śpi. Och, jak śpi. No ślicznie. A dasz kotkowi buziaczka? Daj. Tak, ślicznie buziaczka dałaś, tak. Nie wolno kabelka. Nie wolno. O, nie wolno. Nu, nu. No dobra, to jeszcze raz pokażesz, jaka duża będziesz? Jaka niunia jest duża? No dobra, ja wiem, że o, ale jaka duża? Pokaż rączkami. O, masz tutaj zabawki. Masz swoje grabeczki, tak?
Dedykujemy.
Foremę, mieszu, mieszu robisz, tak? Mieszu, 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 mieszu. Mieszu, mieszu, niunia gotuje, tak?
Nie, bo nie wiem, czy się buty.
Gotujesz, tak?
Uciekać od razu.
Umiesz wiązać buty?
Nie, ja mam narzędzie.
No ale nie, nie będę uciekać, bo tak się boję.
A poślesz mamie buziaczka?
Według mnie poczekasz.
Poślij mamie, mama tobie pośle. Nadusia, zobacz, łap buziaczka mamy.
Wiem, jak rodzice wesoło w tej sztucznej
Nadulka.
No co ty?
Puk, puk zrób. Puk, puk, puk.
Pokazuję tą zabawkę i mówię,
Tak, puk, puk, puk.
I to działa?
prawie. Czasami muszę użyć środków przymusu bezpośredniego.
Puk, puk, puk.
Ojej, a jakie to są?
No bezpośrednio rzucam się na ziemię, walę rękami, płaczę, drę się w niebogłosy, zbijam się.
Puk, puk, puk.
Przecież robimy strajk w sprawie pierwszego przedszkola.
Racja! I zakładamy tą spółkę, co będzie wystarczyło
Chyba wiem.
Puk, puk, puk.
Dobra, ja będę prezesem.
Dobra.
A kto będzie sponsorem kampanii reklamowej?
Karetowym to znaczy to takie dorosłe dzieci się zrobią, prawda? To jest jakieś
Dobrze, papa Niunia.
prawda? Słuchajcie, macie
Papa. Ja już wyłączam. Papa.
najczęściej
<laughs>